Witam, byłem na rzece połowić sobie trochę. Cały dzień padał deszcz, zmokłem. Ręce aż mam przemoczone. Połowiłem sobie płoci, jednego karaska, dwie świnki miałem, ale mi zeszły, za szybko chciałem podebrać. No przyponów się nawiązałem, żyłki ze 40 metrów straciłem. 4 razy wiązałem zestaw ze spławikiem, bo mi się rwało. Zarzucić nie było można w taką pogodę, teraz przestało. Jadę do domu, wypuszczam rybki. 24 płotki i ładny karasie. No i co? Przestało padać, trzeba jechać do domu. Wracam rybką wolność. Płyń. Płyńcie rybki. Ładne płotki, niektóre po 20 parę centymetrów. O, poszła. Wszystkie poszły. Na tym kończę. Pozdrawiam.